Szczęść Boże, nazywam się siostra Manuela. Jestem ze Zgromadzenia Sióstr Świętej Elżbiety z prowincji katowickiej. Obecnie od 3 lat razem wspólnie z moją współsiostrą Letycją przebywamy na placówce w Wołczynie. Wołczyn jest to diecezja kaliska, ale województwo opolskie. Tereny, można powiedzieć, tereny poniemieckie. Jednak dużo osób tutaj przebywających to ludzie biedni. W tej chwili wielkie panuje bezrobocie. Dlatego tutaj jesteśmy i mówimy, ponieważ na podwórku stoi szpital wybudowany przez naszą matkę założycielkę w 1864 roku. Szpital, który od samego początku siostry prowadziły jako szpital wewnętrzny. Szpital nie tylko dla sióstr, ale przede wszystkim dla chorych mieszkańców tutejszego Wołczyna i okolic. W latach 1978 miasto pod pretekstem remontu generalnego szpitala wyprowadziło siostry z tego budynku szpitalnego i siostry zostały przeniesione do małego klasztorku, który mieści się właśnie prawie że na podwórku szpitala. W latach 1989 starałyśmy się ponownie szpital odzyskać i odzyskałyśmy budynek w 2000 roku jako jedną wielką ruinę. Szpital został wyprowadzony, chorych wyprowadzono, a budynek jako jedną ruinę nam pozostawiono. I od 2000 roku staliśmy przed wielkim dylematem, co z tym budynkiem zrobić. 3 lata temu, w 2006 roku, przełożeni naszej prowincji zakonnej wydelegowały mnie i siostrę Letycję razem tutaj do Wołczyna, żebyśmy coś z tym budynkiem zrobiły. I również od samego początku stałyśmy przed wielkim dylematem, co z tym budynkiem, który przez tyle lat służył chorym, cierpiącym mieszkańcom Wołczyna, co z tym budynkiem zrobić.
I cały czas bijemy się z myślami, żeby zrobić w tym budynku hospicjum, ponieważ niedaleko, parę ulic dalej, jest zakład opiekuńczo-leczniczy, w Kluczborku jest dom opieki, więc ta działalność już by nie mogła tutaj być. Natomiast na tym terenie nie ma hospicjum, a tym bardziej nie ma hospicjum dla dzieci. I rozpoczęłyśmy częściowo w tej chwili z ofiar ludzi, z ofiar pod kościołem, wyremontowałyśmy dach i poddasze. Natomiast reszta część budynku stoi. Jest do zrobienia wszystko, można powiedzieć, od samych podstaw. Zostały tylko ściany, resztę wszystko jest do wymiany.
Może siostro, zobaczymy to w tym momencie, dobrze?
Dobrze. Stoimy przed szpitalem właśnie, przed budynkiem, gdzie jest napis Zakład Świętego Józefa. Chciałam powiedzieć przede wszystkim, co się wiąże z tym napisem. Zakład Świętego Józefa od samego początku, w czasach komunistycznych przede wszystkim, był likwidowany. Ile razy ktokolwiek był tutaj dyrektorem w tym szpitalu, czy nawet jakimś burmistrzem, urzędnikiem, próbowali ten napis Zakład Świętego Józefa zlikwidować. Jednak niestety w żaden sposób, żadnymi środkami, jak po pierwszym deszczu Zakład Świętego Józefa ponownie wyszedł. Czyli wiemy, że święty Józef od samego początku ma wielką pieczę nad tym budynkiem. I ja od samego początku mojego życia zakonnego mam olbrzymie nabożeństwo do świętego Józefa. I cieszyłam się bardzo, jak przyszłam tutaj na placówkę do Wołczyna, że mogę być tutaj właśnie przy zakładzie świętego Józefa, a również przy kościele, który jest poświęcony świętemu Ojcu Pio i Matce Bożej.
Zakład niedawno do naszej furty klasztornej zapukał pan, który powiedział, że zasmucił się, jak usłyszał z gazet czy z reportażów radiowych, że budynek ten ma nosić nazwę Hospicjum Świętego Ojca Pio i Świętego Józefa. I ja go uspokoiłam, ponieważ zakład Świętego Józefa zawsze pozostanie, mimo że opiekunem może być Święty Ojciec Pio, jednak obydwaj, i Ojciec Pio, i Święty Józef, są patronami umierających, cierpiących. Bardzo dobrze się na pewno w niebie dogadują i dlatego nigdy tych świętych nie zlikwidujemy i nie odsuniemy od siebie.
Mhm.
I pan ten się uspokoił i powiedział, ja byłem między innymi jednym człowiekiem, który w czasach komunistycznych zawsze chciałem ten napis zlikwidować. I dziś się cieszę, siostra mnie uspokoiła, że zakład Świętego Józefa dalej pozostanie. I chciał złożyć ofiarkę i złożył ofiarę na remont tegoż budynku. Na zewnątrz budynek wygląda tak, jak wygląda. No. Do wymiany są okna, widać to. U góry już jedno okno jest wyremontowane, wystawione nowe, bo jak remontowali dach, to dobrze by było, żeby zaraz te okna też wymienić. Natomiast wszystkie inne są do wymiany. Budynek ten jest częściowo w gestii konserwatora zabytków, jednak nie jest jeszcze wpisany do Białej Księgi i dlatego wszelkie poczynania trzeba uzgadniać z konserwatorem zabytków, jednak mamy pozwolenie już w tej chwili na wymianę okien, na okna plastikowe, ponieważ no niestety okna drewniane są w Polsce jeszcze bardzo, bardzo drogie.
Mhm.
Może pójdziemy, księże, teraz do środka.
Tak. O. Dobrze.
No może tu będzie troszeczkę ciemniej, ale może się
Mhm.